Więcej ciekawych artykułów o aktualnych wydarzeniach przeczytasz na gazeta kropka p l. Niebawem w kinach zadebiutuje nowy dramat Maggie Gyllenhaal, The Lost Daughter. W roli głównej zobaczymy Olivię Colman, której nie mogło zabraknąć na londyńskiej premierze. Show skradła jednak jej młodsza koleżanka po fachu. Dakota Johnson postawiła na kreację od włoskiego domu mody, którego jest wierną fanką, a od kilku sezonów nawet ambasadorką. Dakota Johnson na premierze filmu pozowała z koleżankami, ale to ona błyszczała. Rękawy z piórami. To Gucci. Dakota Johnson wraca na wielki ekran za sprawą dramatu The Lost Daughter. Wciela się w nim w Niny, jedną z głównych bohaterek. Była więc ważnym gościem podczas uroczystej premiery, na której nie unikała blasku fleszy. Na czerwonym dywanie pozowała w dosyć zabudowanej kreacji z ciekawymi ramionami. Interesujące są również rękawy, które obszyte zostały licznymi piórami. Sukienkę zaprojektował dom mody Gucci. Całość uzupełniła biżuterią marki Messika oraz sandałkami na szpilce od Gianvito Rossi. Dakota z chęcią pozowała do zdjęć także z koleżankami z planu. Całkiem ciekawą stylizację zaprezentowała Olivia Colman, zieleń jest w trendach. Poza tym warto dodać, że tego wieczoru Dakocie towarzyszył ukochany, Chris Martin, wokalista zespołu Coldplay. Choć zabrakło ich wspólnych zdjęć ze ścianki, paparazzi przyłapali ich pod jednym z londyńskich hoteli. Więcej zdjęć z czerwonego dywanu zobaczycie w naszej galerii. Otwórz galerię. Dakota Johnson i Chris Martin, historia związku. Dakota i Chris spotykają się od dwa tysiące siedemnastego roku. Na przestrzeni czterech lat wiele spekulowało się o kryzysie w ich związku. Najpoważniejszy miał nastąpić w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Informacje nie potwierdziły się. Co więcej, kilkanaście miesięcy temu na jaw wyszło, że zamieszkali razem w posiadłości Chrisa, która zlokalizowana jest w Malibu. Wokalista Coldplay miał zapłacić za nią ponoć dwanaście i pięć dziesiątych miliona dolarów. Myślicie, że muzyk zabierze w trasę koncertową ukochaną? Już ósmego lipca zagra na Stadionie Narodowym w Warszawie.